Mam na imię Piotr. Jestem człowiekiem tak samo jak ty. Różnica jest taka, że nie widzę przeszkód. Mam takiego czarnego przyjaciela, który pomaga mnie, mi w nie nie wejść. W sumie to kocham go, ale nie jest mi niezbędny do pracy. Natomiast świetnie się wyrywa na niego dziewczyny. W ten sposób wyrwałem moją narzeczoną. I zawodowo zajmuję się życiem. Takim, żeby to życie było po prostu zajefajne. Jestem praktycznie niewidomy. Widzę bardzo szczątkowo. Poruszam się albo z psem, albo z laską. Od ośmiu lat tracę wzrok, mam zanik nerwu wzrokowego. Większość ludzi mówi e, niepełnosprawny. Nie, ja nie jestem nie, niepełnosprawny. Jestem sportowcem paralimpijskim, zapierdzielam na nartach, ścigam się w tandemie, e, biegam z psem, e, po prostu nie widzę przeszkód. Sam dla niektórych jestem błędem. Ale co do błędu powiem, ja uwielbiam błędy, ponieważ monety z błędem są wielokrotnie bardziej wartościowe niż te regularne. Uczulam na jedną rzecz. Nie jestem osobą niepełnosprawną. Jestem osobą z jakąś dysfunkcją. I rozdzielmy komponent osoba, a niepełnosprawność. Są to dwie zupełnie oddzielne sprawy. Ja w sytuacji publicznej, czy w sytuacji urzędowej, czy w telewizji wolałbym usłyszeć osoby z niepełnosprawnościami. A jeżeli tworzymy społeczeństwo, to społeczeństwo jest tak silne, jak jego najsłabszy łańcuch. I jeżeli dbamy o tych, którzy są najsłabsi, wyrównując szanse, to tworzymy lepszą przyszłość, lepszą rzeczywistość i to w tak, taką, w której ja, nie widząc przeszkód, nie potknę się o przysłowiowy krawężnik, nie poślizgnę się na pecie, którego ktoś wyrzucił. Już nie mówię o sytuacji, gdzie ktoś stucze butelkę i albo ja przebiję opony w rowerze, albo matka w wózku, albo mój pies porani łapy. Natomiast w kontakcie, co jest najbardziej istotne, serdeczność. Jeśli spotykamy osobę z jakąkolwiek osobę, której czujemy, że może być trochę gorzej niż nam, sugeruję za po prostu zwykłe, normalne pytanie, czy mogę panu, pani jakoś pomóc, albo czy potrzebuje pan pomocy. To wystarczy. Nie wszystkie niepełnosprawności e, widać. Stwardnienia rozsianego, a jest to największa grupa osób, które usiądą na wózku inwalidzkim, nie widać. Chorób onkologicznych nie widać. E, cukrzycy nie widać. Pompy insulinowej też nie widać. A są to bardzo poważne dysfunkcje, które wpływają bardzo na życie. Łatwo jest ocenić drugiego człowieka, ale ciężko docenić, przez co przechodzi i w jaki sposób przechodzi przez życie. Ja na przykład mam widzenie tunelowe, e, czyli widzę jak przez słomkę od napoju. E, coś tam zobaczę. W telefonie mam ba- albo bardzo powiększoną czcionkę, albo drugi mam e, udźwiękowiony, jak chcę przeczytać, co się dzieje, to po prostu...
Na ekranie nie ma niczego do powiedzenia.
No jak nie ma niczego do powiedzenia, to nie ma do niczego, niczego do powiedzenia.
Najprostszą metodą jest być po prostu człowiekiem dla drugiego człowieka. Często takie osoby z jednej strony walczą o dobre funkcjonowanie i spotykając na bariery czy przeszkody, odbijają się od nich i frustrują i nie mają ochoty więcej się zderzać z rzeczywistością. Natomiast spotykam tak wspaniałe miejsca jak ta gmina. Podobno mówią na tą gminę Suchy Las. Ja natomiast bym powiedział, że to jest Las Palmas. Jest klasa. Mili, uprzejmi ludzie, fajne, dostępne miejsca, gładkie chodniki. Toale- jak jest toaleta, to jest toaleta dla osób z niepełnosprawnością. Jak wchodzę na basen z psem, to jest miła i uprzejma pani i mi kulturalnie wytłumaczy wszystko. No, ja bym sobie życzył żyć w, w takich miejscach jak to, bo jest po prostu dostępne, dostosowane. A nawet jeśli czegoś brakuje, bo mógłbym się przypiąć. Zawodowo zajmuję się lobbyingiem i niektórzy mówią, jestem lobbystą. Nie, przede wszystkim jestem człowiekiem i w drugim człowieku chcę widzieć człowieka i to zawsze. Ale takie miejsca jak te są wyjątkowe, bo to ludzie tworzą wyjątkowe miejsca, a nie przedmioty.
Unstoppable.